A ty tylko w tym telefonie i w telefonie.
Mitchellowie kontra maszyny.
Zostaw to, bo oślepniesz.
Mitchellowie kontra maszyny.
Tak.
Mitchellowie kontra maszyny, nie kontra roboty.
Tak. Mitchellowie kontra maszyny.
Mitchellowie kontra maszyny.
Zapraszamy.
Omawiamy naszą drugą animację w sumie na Suchych Gadkach z szerszym gronie.
Musieliśmy posiłki sprowadzić.
Tak, to jest film do omówienia we trzy osoby, bo dwie by nie dały rady.
Tak, bo to jest specjalista od maszyn i Mitchellów.
Koniecznie.
Tak.
Um,
Nawet wygląda jak mechanik.
Jak specjalista od social mediów, więc jakby łączę.
tak, wszystko się zgadza.
Tak.
Jakie macie pierwsze skojarzenia i, nie wiem, wrażenia po, po tym seansie?
No dla mnie to w ogóle było mega zaskoczenie. Trochę się spodziewałem, a trochę nie. W sensie ten film kompletnie pod radarem mi przeleciał. Nie oglądałem zwiastunów w ogóle praktycznie przed... Dopiero jak wjechał, to obejrzałem. Dla mnie to jest naprawdę zaskoczenie roku. Wiem, że rok się niedawno zaczął, <laughs> ale...
Zależy jaki rok, może chiński.
Tak.
Jest to super tendencja, w którą zmierza Sony, że oni nie upodobniają się do, do DreamWorks czy do Disneya i całej otoczki Pixarowej, tylko tworzą swoje własne jakby coś odbiegające od pozostałych animacji. Zaczęli to multiversum Spidermana, które po prostu wygląda wyśmienicie.
O.
Mitchellowie do tego nawiązują. Sony słynie z Hotelu Transylwania czy jakichś y, klopsików i innych zjawisk pogodowych, gdzie to są...
Ej, Klopsiki są fajnym filmem.
Hotel Transylwania druga część i pierwsza była spoko jeszcze.
Są... Znaczy Hotel Transylwania... Tak, to są...
<laughs> Bijemy go!
Trzecia, trzecia była
Bijemy go!
To są filmy dobre, ale moim zdaniem one w żaden sposób...
słabsza, ale... Są zachowawcze bardziej?
Tak, one są po prostu kinem rozrywkowym. One są, one nie są kinem, które chce nam, chcą, chcą nam przekazać jakąś większą wartość. I oczywiście Mitchellowie to nie jest co w duszy gra, czy w głowie się nie mieści. A...
Są lepsi, zgadzam się.
<laughs> Ale i tak uważam...
To będzie jeszcze dyskusja.
I tak, i tak uważam, że idzie, idzie to w dobrym kierunku i mam nadzieję, że jakby Sony Mitchellami czy Spider-Versem nałożą jakby nowy trend, nowy, nowy typ animacji.
Na pięść. Jeszcze z takich skojarzeń i takich pierwszych wrażeń, to takie miałem też poczucie, jak oglądałem, że trochę z Lego przygodą mi się skojarzyło, dlatego że tam też była taka trochę nieograniczona wyobraźnia trochę w tworzeniu tego świata.
Mm.
Były takie pomysły wizualne, że zastanawiam się, jak oni to rozpisali gdzieś na storyboardzie, że to w ogóle udało mi się to zapisać, że to mi się skojarzyło, a druga rzecz to poczucie tego tempa, że to jest tak szybki ten montaż i takie poczucie, że z jednej strony trochę się czułem zagubiony, ale z drugiej strony miałem poczucie, że rzeczywiście czuję się tą nagłość i trochę można być w środku akcji, bo czujesz nagle, że tutaj coś się dzieje, tam coś, zaraz przejście, montaż i tak szybko, że czułem się z- z- zagubiony, ale jednocześnie czułem się w środku akcji. To też było ciekawe wrażenie.
Tak, bo ten moment, w którym się poddajesz trochę temu, jest kluczowy, tak? To znaczy, to jest...
Jedziesz tym rollercoasterem.
Tak, to jest coś, co musisz po prostu absolutnie zaakceptować Dobra, ale powiedzmy może coś o samej fabule. O co chodzi? Mamy rodzinkę Mitchellów, która jest totalnie randomową rodziną, tak? Jest opisana jako dysfunkcyjna, ale wydaje mi się, tak, wydaje mi się, że to bardziej jest po prostu taka randomowa rodzina, gdzie wiadomo następują tarcia pokoleniowe.
Ale trudno to jakoś wykazać.
Ojciec, który jest jakimś takim, nie wiem, prepersem, można powiedzieć trochę, buduje jakieś konstrukcje, jest majsterkowiczem. Córka, która generalnie bawi się w filmy i tworzy jakieś na chałupniczym green screenie jakieś, jakieś animacje ze swoim mopsem.
Z psem.
I w momencie, w którym córka zosta- dostaje się do szkoły filmowej, następuje apokalipsa robotów, tak? W sensie, no, ten moment, kiedy, kiedy idziesz na studia, a, a świat wybucha.
<laughs> Kiepski moment. Kiedy wszystko ma się
No szkoda.
<laughs> Tak.
We're the Mitchells, the only people who can save the world. I'm super sorry, everyone.
Jeżeli film cały mi się podobał, tak sam, sa, sa, samo tło fabularne uważam, sa, samą fabułę e, tak, jest pretekstowa po prostu do, do przedstawienia całej zabawy, puligagów i masy świetnych sekwencji.
Jest pretekstowa bardzo.
To już było, to już było ogrywane wielokrotnie, może nie, nie, w, nie w animacjach, ale w innych, w innych filmach. Boże, no mamy chociaż...
Wszystko już było, Michał.
Tak, wszystko już było i jakby dlatego uważam, że to jest mały mankament, ponieważ zostało to obudowane w nowej, po, ciekawej formie.
Wszystko już było.
Ta forma takiej dynamiki YouTube'owo-TikTokowej wzniosła ten film. Znaczy no przesłanie oczywiście jest wielkie, no bo nie ma nic większego, nic, nic, nic lepszego od rodziny, ale to jest jakby oklepany temat i ten oklepany temat dzięki tej ładnej folijce podniósł poziom tego filmu, uważam.
We are going to drive you to school on a cross-country road trip as a family.
Taka dynamika, jaka występuje w tej rodzinie międzypokoleniowa, jest czymś absolutnie świeżym jak dla mnie. W sensie
Tak, tu, tu, tu się zgodzę. Jakby dynamika między te, ty, ty, między...
nie, tak, nie pamiętam takiej historii, która by tak dobrze właśnie przedstawiała to niezrozumienie, jednocześnie zabierając każdą ze stron, tak? Bo tutaj to nie jest tak, że się utożsamiamy tylko z bohaterką, a jak gdyby ojca traktujemy jako tego, który po prostu nie rozumie, tak? Tylko każdy chce dobrze, tylko że życie <laughs> tak wygląda, że, że po prostu nie zawsze możemy wychodzić, wyjść poza swoje, że tak powiem, dwie stopy, tak? Nie wiem, jak to <laughs> inaczej określić, tak?
Znaczy, do czego miałbym się, mógł się przyczepić do, do tej postaci tego brata, że on był trochę taki nijaki, już pomijając nawet ten głos dubbingowy, co stwierdziliśmy, że trochę niedobrany był y, do jego
Nie wiem, czy nijaki.
Też tak, że jakiś taki trzydziestolatek.
wieku, <laughs> ale pomijając jakby kwestię dubbingu, że tam potem była tylko kwestia, że on tam bał się wyznać jakieś swoje uczucia jakiejś tam koleżance i jakby to było takie trochę sztampowo on był zrobiony.
No tak.
Znaczy on był tak...
Nie, że on był taki bardziej W cieniu bardzo tej bohaterki.
No i widać...
Ona widać, że była wiodącą postacią, a on był taki, że powinien tam ktoś jeszcze być dla równowagi, ale że on trochę taki, miałem wrażenie, że on był taki trochę właśnie mniej, jakby rodzina, relacja okej, ale on gdzieś był z tyłu.
Mm. Znaczy... Tak, bo oś, oś generalnie konfliktu, oś całej historii to, to jest wyraźnie bardzo córka, ojciec. I matka tak samo jest trochę na uboczu, ona tam na drugim biegunie gdzieś tam oscyluje, czasami się pojawi w jakiejś śmiesznej scence, w jakiejś akcji, ale generalnie nie ma tutaj jakiejś, jakiejś wielkiej roli do odegrania.
Że trochę są w cieniu.
Chociaż jakby podoba mi się rola matki taka, że ona jest tą taką osobą, która pragnie normalności, która patrzy z zazdrością na tych sąsiadów, którzy są po prostu państwo idealni. No ale też jakby w pewnym momencie wiedziałem, że matka wejdzie w tryb berserker i zacznie miotać tymi robotami.
Matka Polka.
Yy, matka... <laughs> Tak.
<laughs>
Mitchells have always been weird, and that's what makes us great.
Też wydaje się na pierwszy rzut oka, że sama apokalipsa jakichś tam robotów się wydaje trochę schematyczna, że to nie jest oryginalne. Jest to pretekst bardziej do pokazania tego rozmachu, tego co mówię, że trochę zaczynają się studia, jest jakiś konflikt rodzinny czy niezrozumienie i wokół tego jest zbudowany cały taki chaos, nie?
Generalnie jest to super dowcipnie pokazane, ale też muszę powiedzieć, że ten film bardzo dobrze sobie radzi w ogóle z ukazywaniem jakichś now-, w sensie nowych technologii, tak? I tego, jak są integralną częścią życia nowych pokoleń, tak? Bo mamy na przykład, nie wiem, taki klasyczny tekst, tak? Trzeba odbierać świat oczami, a nie przez ekran komputera czy telefonu, tak? A, a to jest jakby właśnie fajnie pokazane, że te nowe pokolenia inaczej to odbierają, tak? Że one wykorzystują ten świat wirtualny i niekoniecznie jest to wcale gorsze ani lepsze, tylko po prostu zupełnie inne. I to jest też odświeżające w tym filmie.
A przecież masz bunt robotów, które miał być nowym poziomem rozwoju technologii, nie? Tam jak jest
Tak.
No, no ale skąd się wziął ten bunt?
ta... ta...
Wszystko się zgadza.
Tak, ale to jest znowu kolejna rzecz, która uważam, że została trochę potraktowana po macoszemu. O, chodzi mi o tą właśnie antagonistkę Pal, która...
A, to jest słaby element.
To jest słaby element, ponieważ na początku mamy ją przedstawioną jako w sumie ofiarę swojego ludzkiego pana, powiedzmy. Po czym jakby ona się robi takim po prostu złolem. Koniec Pal też jest taki, moim zdaniem, bardzo nie w porządku wobec niej.
Tak, tu bym się zgodził, wtrącił, że generalnie dwie właśnie rzeczy, znaczy właściwie to jest jedna rzecz, która mi nie pasuje w tym filmie, to jest to, że ona trochę zapomina o niektórych wątkach w scenariuszu. Tak jak zapomina o wątku jakby tego antagonist-, tej antagonistki, która staje się po prostu taki, taką pretekstówą. Tak też na przykład właśnie zapomina trochę o postaciach tych sąsiadów. Na początku rysuje się tu taki ewidentny ark, nie? Że tutaj będziemy mieli pokazane, że prawda, oni też nie są tacy idealni, że, że będzie jakaś taka scena, gdzie, gdzie się okaże tak, że prawda, tutaj my się kreujemy na tym Instagramie, tak, i że to wcale tak nie wygląda w rzeczywistości, nawet jeżeli zazdrościmy innym, to za, jakby przyrównujemy to tylko do obrazu wykreowanego.
To, to pokażę.
Natomiast no, film zapomina trochę o tym i, i trochę szkoda tutaj muszę.
Może trochę taka cena, cena tego tempa, które chcą utrzymać, tak?
No tak.
Że gdzieś to po drodze traci, Chociaż jednocześnie akcja i przygoda jest cały czas we właściwym torze, nie?
Mm.
Ale wątki gdzieś tracą.
Jest to taki problem, że oni starają się troszeczkę ugrać zbyt dużo wątków, wrzucić do jednego kosza, gdzie za, za mocno nakreślają wątek.
Mm.
Może gdyby to był serial, to byłoby inaczej.
Możliwe, aczkolwiek też się cieszę, że nie jest to serialem, bo wydaje mi się, że taka, taka forma...
Straciłoby to tempo całe swoje.
Tak, straciłoby to tempo i taka forma, taka mocna, taka szybka, byłaby męcząca chyba, wydaje mi się, na załóżmy dziesięcioodcinkowiec. Ale, żeby nie było, że nie pasują mi pozostałe wątki, uważam, że, mo- że wątek dwóch robotów, które się zaprzyjaźniają z rodziną, jest po prostu wyśmienity. I mi się oni bardzo podobali i oni zostali akurat tak nakreśleni, tak w sam raz, że nie było tego ani za dużo, ani za mało.
No tak, to była taka wstawka nie na siłę właśnie, że to wszystko było dopasowane.
Okej, stop, ale wydaje mi się, że to jest ten moment, w którym zaczynamy chwalić ten film, dlatego że z dotychczasowego opisu to mi wychodzi taki średniak, a to jest naprawdę przekozacki film.
Tak.
Jeżeli chodzi o wizualia, jeżeli chodzi o animację, o motorykę tego, znaczy o dynamikę tego ruchu, no to jest po prostu dziesięć.
To prawda.
Ja nie wiem, czy bardziej mi się ten film nie podobał pod tym względem od Spidermana, od, pod względem samej reżyserii.
Uważam, że mieli znacznie lepsze pomysły tutaj. Widać w tym Gravity Falls po prostu i to scenarzysta i tam chyba reżyser tam po niektórych odcinków.
No tak, bo to scenarzysta. Film, który oglądam, odpalam drugi, trzeci raz, tylko po to, żeby wyłuskiwać jakieś poszczególne smaczki, jak coś się animuje, albo jakieś e, wmontowują tam pojedyncze klatki, albo podwójne jakichś takich mini animacji rodem z tych właśnie filmów Katie, tak? No jest to po prostu rewelacja. Widać, że to nie są przypadkowe jakieś takie momenty, tylko że robili to z głową, tak? I efekt jest fenomenalny jak dla mnie.
Tak.
Znaczy ja będę takim najbardziej pewnie wyważonym, znaczy takim stonowanym głosem, bo mi się, yy, mi się rzeczywiście też podobał, ale nie mam takiego poczucia zachwytu, że to najlepsza animacja, jaką widziałem, nie wiem, w ciągu ostatnich lat. Znaczy jestem pod wrażeniem rzeczywiście tego, co mówicie, że pomysłowości, jakiejś wyobraźni yy, użytej do, nie wiem, samej właśnie animacji, pomysłu tempa, jak to rozegrać, tego ile się czasem dzieje na ekranie. Dobrze mi się oglądało, tak, całą tą animację, ale nie miałem jakiegoś takiego może poczucia, że wszystko mnie kupiło i że właśnie nie mam się do czego przyczepić i że to jest, yy, zmiata wszystkie inne jakieś animacje, które widziałem, tak?
Proste rozwiązanie, musisz to obejrzeć drugi raz.
Nie wiem, być może jak zobaczę drugi raz, też inaczej to ocenię, bo ty widziałeś drugi raz, ale...
To jest... Tak, to jest sprawdzone info.
E, ale jeżeli chodzi o Spidermana na przykład, znaczy też dawno go widziałem, ale po prostu miałem wtedy poczucie takiej spójności całości, nie?
Jak pierwszy raz to...
I jakoś musiałbym, nie wiem, może sobie to zestawić i obejrzeć jeszcze raz, żeby powiedzieć na przykład tak jak ty, że jest lepszy Spidermana, tak? Teraz bym nie potrafił tak powiedzieć.
Nie, w sam film, ja, ja wolę Spidermana jako film, natomiast jeżeli chodzi o samą animację, reżyserię ruchu yy, i tego typu rzeczy, no to bardziej chyba mi się Mitchellowie aż podobają.
No mi się podoba... Można powiedzieć, że to jest Podobne, podobny schemat jak w Spider-Verse, tylko że w Spider-Verse mieliśmy połączenie jakby animacji i komiksu, mieliśmy te takie, takie klasyczne komiksowe kropki. Tutaj natomiast mamy bardziej taką, powiedziałbym nawet w akwarelę, nie wiem, czy się przyjrzeliście na przykład kurtce tego ojca, jak to jest takim ładnym, takim, powiedziałbym, że pędzelkiem takim na, na, namalowa- namalowane te futerko.
Nie, ja bym, ja bym powiedział, że to jest bardziej takie wci- idealne wcielenie y, kreskówki Disneya współczesnej, jak gdyby w świecie animacji trzy D. Już nie mówię o jakichś stopklatkach, jakichś grymasach, które no ewidentnie po prostu pokazują, że to było najpierw narysowane na papierze, dopiero potem przeniesione w trójwymiar, tak? To mi się, mi się trochę z Klausem skojarzyło, tym Netflixowym, tak?
Tak, tak, no ogólnie uważam, że jakby Netflix staje się alternatywną biblioteką animacji.
Hmm. Mitchellowie pewnie by weszli do kin, gdyby nie COVID, tak?
No pewnie, pewnie tak, powiem tak.
Bo...
No na dużym ekranie to, to, to by się pewnie oglądało wybornie, to można by było...
Bo... No, dostałbyś palpitacji po prostu i z piana na ustach.
Dog, pig, dog, pig, dog, loaf of bread.
Piotrze, o, o, ucichłeś.
Nie wiem, to trochę chyba jak z...
Nie musisz się tłumaczyć.
Nie, to trochę jak z Parasite'em. Ja pamiętam, że jak dyskutowaliśmy, to też nie byłem aż tak zachwycony, tylko podobał mi się po prostu.
No.
To mam tutaj podobnie, że nie wiem, kasus Parasite'a.
To jest sukces. Pierwszy film od bardzo dawna, gdzie się nie zgadzamy.
No tak, tak. Znaczy...
Bo tak to za cały czas było tak, tak, dobry. Albo nie, średni, średni.
No, bo jakieś, tak, bo jakieś minimalne odchyły w sumie.
No, więc wraz z Mitchellami skończyliśmy pewną tradycję. Zaczęliśmy nową tradycję, mam nadzieję.
Tylko teraz powinienem hejtować bardziej ostrzej, to by była jakaś, wiesz, fight.
Mitchellowie na Netflixie. Dajcie znać, co sądzicie.
Jak tam animacja, którą widziałeś?
Jak...
O.
Ale całe szczęście obejrzałem Mitchellowie kontra roboty, maszyny.
Mitchellowie kontra roboty maszyny. Sequel wkrótce w kinach.
Ej, dobra, od, od nowa, bo to jest strasznie skomplikowana nazwa. I sceny po prostu z tą rator... I sceny z tą roś... rośliną, kurwa.
Głosujcie S M S, czy Piotrek, czy Jacek?
<laughs>
Kto ma rację?